Witam panowie. Była uszkodzona ramka podgrzewania przy aktywnym tempomacie w A sześć. Udało się ją wyłączyć komputerem i teraz normalnie działa. W zimę może być troszkę problem, ale tak ogólnie to jest ok. Nic się nie dzieje. Mamy teraz minus cztery na dworzu i fajnie to sprawuje się. Mamy teraz zadane osiemdziesiąt na godzinę. Przed nami tam już samochodziki jadą. I już czyta samochód. Powoli sobie zwalnia. Możemy sobie jeszcze dystans ustawić od poprzedzającego samochodu. Teraz mamy akurat trójka. Możemy troszkę zmniejszyć. Wtedy on będzie nam bliżej podjeżdżał. Poniżej trzydziestu jak schodzi prędkość, musimy wtedy przejąć kontrolę. Tak ogólnie to nie trzeba nic dotykać. Bardzo fajnie to działa. Także jeszcze raz powtórzę, jakby ktoś miał problem z tą ramką, która podgrzewa, można ją wyłączyć komputerem w V C D S-ie. Musicie sobie wejść w adaptację, znaleźć sobie sensor, czujnik odległości i przestawicie sobie z pozycji jeden na zero, jeśli jest włączona, albo na odwrót, ale powinno być z jeden na zero. I tempomat działa bardzo fajnie.